I po co łatać podłogę, jak można wstawić klina?
Powoli, powoli, bo się rozpierdoli.
Ay, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price, out of sight. My hoe got talent.
Tum dum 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 dum. Jeden z bardziej chujowych dni na GRIZZLI Garage. Co to się stanęło się? Ciemno. Chwilę. Fotel jest poza pojazdem. Widać? Coś się pojawia, coś znika w podłodze. No jest taki delikutaśny problem, że mam dziury w podłodze i fotele mi wypadają. Zacząłem rozbierać. W tym miejscu była taka maskownica koło fotela, to pokażę z drugiej strony. I fotel się trzyma na dwóch śrubach i na dwóch hakach, więc jak na razie miałem tylko się rozejrzeć, a zacząłem konkretną rozbiórkę. I nowy feature w Oplu Corsie B. Podawanie kluczy od środka samochodu na zewnątrz. Demonstruję. Widać, że jest. Puszczam go od środka. Wyjmuję go od spodu. Śmieszki śmieszkami, ale o kurde. No, plus minus w ten sposób, tak. Siedziała ta listwa. Jak się listwę wyjmie, widzimy pirotechnikę pasów. Tu są te haczyki, o których mówiłem, co na tamtym fotelu widać. I śruby z tyłu. Tu już mam wszystko porozkręcane, tak zacząłem po prostu rozbierać. Ale tak. Tu mamy jedną śrubę, która mi wyrdzewiała. I tu w szynie, już nie chcę mi się tego fotela cofać, jest druga śruba. W tym miejscu jest śruba i w tym z tyłu. Z przodu są dwa takie haczyki, jak tam niebieskie widać. I po odkręceniu tych dwóch śrub po prostu musimy tył fotela do góry, o w ten sposób. I wyjmujemy fotel. Z tamtej strony było tyle prosto, że po prostu mocowanie wyrwało się z podłogą. Z tej strony już jest bardzo słabe. I nie wiem, albo urwę, albo wyrwę z podłogą. Dwie opcje. Szedłem koło południa. Wcześniej mi się nie chciało.
Mało pokazuję, można byłoby powiedzieć. Owszem, bo robiąc samemu i nagrywać, człowiek się skupia na pracy, robi robotę, a tego nie pokazuje. Co zrobiłem do tej pory, odkąd przyszedłem? Jak widzicie, nie ma drugiego fotela. Z tym mi się zeszło praktycznie najdłużej, bo nie mogłem odkręcić śruby, tej, która była oberdzewiała, bo ukręcała się z podłogą. Po prostu śruba kręciła się razem z podłogą. Musiałem wejść pod spód, podnieść samochód, obciąć diaksem nadmiar blachy, żeby mi przez wykładzinę przeszedł fotel. Widzicie, że tu jest takie trochę dziursko. Co dalej zrobiłem? Wziąłem się za wymontowanie tych bocznych listw maskujących. Na całej długości jest chyba raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć śrub. Dla osób rozbierających radzę uważać. Wyciągać wszystkie śruby, nie zostawiać w plastiku, bo potrafią się przyklinować i można zrobić tak jak ja, gdzie w tym miejscu mi śruba przyrdzewiała. Ruszyłem dość delikatnie. No i mam teraz plastik boczny w dwóch częściach. Kolejna rzecz. Jak tu się wydaje, że się odkręciło wszystkie śruby, prawda? Tu jest jedna, tu jest druga. Człowiek zadowolony z siebie, że podkręcał. Ha, ha, ha. Takiego hu. Chwilę. Trzeba sobie odpiąć te zaczepy jak do składania siedzenia. Za fotel do góry. I tu mamy jeszcze jedną śrubę. O. Tu mamy jeszcze jedną śrubkę wsadzoną. I trzeba tak pod spodem ją wykręcić, dopiero plasticzek. Tu trochę do góry, tu trochę do góry go podnieść. I tam wyczepić lekko do przodu i tu powinien do tyłu wyjść. Kolejna sprawa, tylnie kanapa. Jak widzicie, tu są dziurki. I nie wiem, jak wam tu uzmysłowić. No kanapę, jak ją rozłożymy, tu przychodzi taki drut między moimi palcami. A ucho jest zrobione w ten sposób. O, w ten sposób, o, w tym miejscu, że jak patrzymy na to miejsce, to ucho jest tak. Więc trzeba wziąć za drut, czy za całą kanapę i do siebie, do dołu, żeby z tego ucha jakby wyjść. I wtedy kanapa schodzi, już mam ją wyjętą. Postaram się to ewentualnie jakoś rozrysować, jak nie zapomnę.
Ten uroczy żółwik to obiecany schemat do wyciągania tylnej klapy. Przypomniałem sobie dopiero robiąc montaż. A więc tak, ta płaszczyzna to jest przekrój boczny siedzenia. Tak byśmy siedzieli obok samochodu i patrzyli od boku. Te haczyki niebieskie, co tam są na nagraniu. Przez nie zapomniałem wspomnieć, od góry przychodzi śruba blokująca. Taki mały wkręcik. Jego trzeba najpierw wykręcić. Najprościej jest ulżyć kanapą do góry trochę, żeby była pod skosem trochę. Naciskamy na nią. Bierzemy, to jest ten drut, który przechodzi w tych uszach, haczykach. Bierzemy za niego i takim ruchem do siebie, do dołu. No i żadna filozofia. Drut wychodzi poza ucho. Czyli zrobimy tak z obu stron. Tylnia kanapa jest wolna. Jak widać, dyndają pasy po obu stronach. Klucz 22. Po prostu wykręcamy, wyjeżdża cała śruba z podkładkami. Pasy sobie dyndają. Teraz będę powoli się kierował w stronę tunelu środkowego i to wszystko ściągał. I tak. Kolejny update sytuacyjny. Jakieś to światło ustawić, żeby było w miarę. Coś widać? Ok. Jak widzicie, wyjechał tunel środkowy. Na czym trzyma się tunel środkowy w Oplu Corsie B? Jedna śruba w tym miejscu. Jak siedzi cały tunel, to jest o w tym miejscu. Więc dyska klapeczka, zaważamy ją, jedna śrubka. No i co dalej? Mieszek do góry, ręczny do góry. Za cały tunel najlepiej sobie złapać gdzieś w tym miejscu z przodu i do siebie. On się zsuwa tak jakby z takich szyn. Przynajmniej tak ja to odczułem, że tak mi zeszło. O tu są te szyny i tam są takie dwa bolce. Koło ręcznego i biegów. Jak zjedzie do góry po skosie, żeby po prostu tylko wyjechać z całością, wyjąć. Dla kaprysu jeszcze zdjąłem osłony pasów, tu słupków B. Tak, jeszcze dwie rzeczy. Po bokach są tutaj takie osłony. W tych miejscach. Tu i tam, jak widzimy taką białą wajchę od otwierania pokrywy silnika. Oho, się rozpikselowało.
Tak, to jest... O, wyostrzę światło, nie zrobimy pauzę. Dwie śruby. Śruba zazwyczaj gdzieś w tym miejscu, na boku. I tutaj jest taki trzpień. Jak odkręcimy śrubę, trzpień lekko w bok pogibać schodzi. Tu jest jeszcze półka. Jeżeli macie oryginalne, niewyłamane, to jest tu śruba i właściwie tyle i półka wyjeżdża. Ja miałem to połapane po mojemu, po trytytkowemu na 10 wkrętów, więc mi się trochę zeszło, zanim to wykręciłem. No i po zdjęciu tych bocznych plastików, tunelu, pozostaje nam właściwie zdjąć klipsy, takie jak ten i tamten, które trzymają nam wykładzinę, jak widać ja parę już pogubiłem. I wyciągnąć dywan, jak ja to mówię. Jakby ktoś pytał, tak, owszem, środek już wyjechał do zera. Tak z ciekawości, bo ja tego nie będę robił, daję na spawanie. Nawierciłem sobie po kilka punktów naokoło, no to wszędzie, gdzie tylko przyżarło, wiertło się przebiło przez lakier, no to o, żywa blacha srebrna. Po drugiej stronie też tam widać, się świecą takie trzy punkty naokoło tego rdzawego okręgu. Popadłem na taką teorię, czy trafiłem, że tu było niespawane, tylko zgrzewane. Przygrzany metal, no i takie skutki. Tylko z tego co widzę, tam jest podłoga taka elegancka, równiutka, tu mamy góry, doliny. Zresztą nie mi to osądzać, będzie majster, będzie myślał. Jak to zrobić, żeby mi dupa nie wypadała z samochodu. No bo oprócz tego, no to on taki w miarę zdrowy się wydaje. Do bagażnika wrzuciłem fotel pasażera. Z kierowcy wrzuciłem tak na same te haczyki i podłożyłem kłodę, żeby można było wjechać na lawetę, czy przejechać tam przez podwórko. I tyle. Reszta update'ów będzie najprawdopodobniej, jak samochód przyjdzie z blacharki. Film pod tytułem Zwidy w samochodzie. Jedyna, ruszamy. Tada! Humorystyczna z przymrużeniem oka. Gdy twój samochód zostawia takie oto ślady po odjechaniu, to wiedz, że coś już się dzieje. Coś jest nie tak. A konkretniej sra rdzą na lewo i prawo. Tak wygląda robota majstra blacharza. Są blachy tu wstawione, pomalowane jakąś gumą, która już zaschła. Te brązowe kropki to moja sprawka tam, gdzie rura się trochę pojawiała.
I tak, czekam, aż to zaschnie, będę wkładał dywan. I dalej składał. Dzisiaj dużo nie będę nagrywał, bo nie jestem sam. Ale jest tak, wstawiona blacha od góry i od dołu i pomalowana taką gumą, więc będzie mocno. Postępy marne, bo po pomalowaniu tą farbą nie schnie mi suka w tym samochodzie. Na fotelach już prawie doschnięto, gdzie przymazałem te punkty, a tak małpa nie schnie, więc po przerwie zająłem się czyszczeniem plastiku, bo są naprawdę paskudnie, a z nich złapię ostrość, są strasznie zajechane. Więc APC w łapkę, pędzelek, szmatka i czyszczę. Niestety po wyczyszczeniu plastików APC musiałem zostawić wszystko do kolejnego dnia, bo farba wcale nie chciała schnąć. Przyszedłem kolejnego dnia koło południa, zacząłem składać, dywan wrzuciłem, jedną stronę mam skończoną. Plasticzki już sobie siedzą, pasy przykręcone, fotel zamontowany. Przechodząc tutaj do przodu, wszelkie maskownice, wszystko siedzi. Półka wsadzona, boczna listwa też. Tunel środkowy siedzi. Brakuje już tylko zaślepki wsadzić. No i co, idę na jakąś przerwę. Po przerwie wsadzę drugą stronę i drugi fotel, kanapę z tyłu i auto gotowe. No, ostatni update. Poskładany cały. Listwy boczne, siedzenia, tylnia kanapa. Wszystko siedzi. Z wiadomości wyszedł delikatny kutas. Blacha się jebnął centymetr z dziurą na siedzenie pasażera. Ale wybrnąłem z tego, tam z przodu są haczyki, mają 3 cm haka, więc centymetr w lewo, akurat w tą stronę nie przeszkadzało. Więc to tyle na chwilę obecną na GRIZZLI Garage. Mam w planach drobne dłubanie pod maską, ale na to musicie poczekać, bo to, co tutaj robiłem, będzie się wydawało 20 minutami. Mi z tym się zeszło prawie tydzień ze względu na niską temperaturę i długie schnięcie lakierów i farb. Więc cześć!
Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price, out of sight. My hoe got talent.